Pada śnieg, pada śnieg w świetle srebrnych gwiazd. My składamy wam życzenia w ten świąteczny czas. Mm, pada śnieg, pada śnieg, marzeń spełnia moc. A za oknem już zapada wigilijna noc.
Ho, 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 witam was serdecznie, moi kochani. Dzisiaj jestem z wami zarówno na fonii, jak i na wizji, ale o tym za chwileczkę. A obok mnie gospodarz studia, pan Jarosław Dalecki, a kawałek dalej Piotr Pilek z Lantechu. Bardzo serdecznie was witam, moi kochani. Czy wy już wiecie, co chcecie dostać pod choinkę?
Ja byłem grzeczny.
Ja też, bardzo. Cały, cały rok byłem grzeczny.
E, no to będziemy musieli zajrzeć.
Dobry wieczór Państwu.
Moje renifery, jeden się nazywa Felicjan, drugi Rudolf. E, Rudolf siedzi kawałek ode mnie tam dalej, tak, ponieważ pan Piotr Pilek zdecydował, że będzie dzisiaj robił za czerwononosego.
W takim razie jaką ja mam rolę?
E, no zdecydowanie Merry Christmas.
Aha, to taka nietypowa Merry Christmas. W takim razie ja również witam tych wszystkich, którzy czatują z nami. Zapraszam do czatowania na stronę Polskiego Radia Szczecin w w w kropka radio kropka szczecin kropka p l łamane przez myszka, tam jest czat. No i zapraszamy oczywiście na wizję, albowiem jak wszyscy nasi słuchacze, którzy wejdą na czat, przeczytają adres, to przejdą na wizję i będą widzieli Mikołaja w swojej pełnej postaci.
Dokładnie, dokładnie. Potem się ulotnię i zostawię tutaj jeszcze jednego gościa, bardzo miłego, ale na razie jestem z wami.
Trącić myszką. Poniedziałek, Polskie Radio Szczecin.
Mikołaju?
Ho, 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 właśnie patrzę.
Mikołaju, Mikołaju. Tak się kiedyś śpiewało w przedszkolu.
Zaglądam, zaglądam i kogo ja tu widzę? Czy jest na czacie Skorpio? Jeżeli tak, to prosimy o przysłanie danych na adres pana Jarka, który za chwileczkę zostanie podany. Skorpio, wygrałeś, a pana Piotra, czy innymi słowy naszego Rudolfa Czerwononosego, Czerwononos, sinonos, czerwononosego, poprosimy o rozwiązanie tej naszej zagadki dla czatujących.
Czerwono, czerwono, nie sino. To...
P O N to w skrócie Passive Optical Network, czyli pasywna sieć optyczna. Stosuje się ją na zasadzie punkt multipunkt, a F T T H to oczywiście Fiber to Home, czyli światłowód do domu. W poprzedniej wersji też to jest światłowód. I stosuje się to na zasadzie punkt, punkt. No właśnie, taka jest odpowiedź. Różne odpowiedzi mieliśmy u nas na czacie. Zwycięzcą, tak jak powiedział Mikołaj, jest Skorpio. Gratulujemy bardzo serdecznie. Prosimy o przesłanie na nasz radiowy adres mailowy swoich danych. Konkurs małpa radio kropka szczecin kropka p l.
Ja czekam na te dane, żebym wiedział, komu wysłać nagrodę. No i patrzę z niepokojem na zegar. To znaczy z jednej strony patrzę z niepokojem, bo się kończy nasze dzisiejsze spotkanie, ale z drugiej strony bardzo się cieszę, bo do Wigilii i do przyjazdu Świętego Mikołaja zostaje jeszcze mniej czasu, więc sądzę, że teraz chyba trzeba składać życzenia. Mikołaj bezapelacyjnie ma głos jako pierwszy.
Oj, głos to mają w Wigilię zwierzęta. Ja mogę jedynie złożyć naszym słuchaczom.
To zaczynamy od Rudolfa?
To za, tak, zaczynamy od Rudolfa.
Nie, no to zacznijmy już od Mikołaja. Ja zawsze byłem ostatni, to
No dobrze. Moi kochani, przed tymi świętami Bożego Narodzenia życzę wam wszystkiego najlepszego, zdrowia, szczęścia i wielu, wielu wspaniałych prezentów pod choinką.
mniej ważne.
No i do siego roku, bo na pewno przed Nowym Rokiem się już nie usłyszymy. Wszystkiego najlepszego, moi kochani.
To w takim razie może ja jako Merry Christmas, prawda, <laughs> złożę też naszym słuchaczom e, życzenia wszystkiego naj, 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 najlepszego. E, sądzę, że wspaniałych, m, wspaniałych prezentów to będzie bardzo właściwe życzenie, ale również życzę tego, żeby ten wolny czas nasi słuchacze wykorzystali nie tylko na siedzenie przy komputerze, na siedzenie przed telewizorem, ale może po prostu, żeby poszli na spacer.
Niech się pobawią tabletem.
Dokładnie, albo czymś takim, żeby się pobawili.
Tym, co znajdą pod choinką.
No i poszli na spacer.
By, by, byle Mikołajowi worka nie zabieraj, bo nie będę miał na prezenty.
A teraz Rudolf.
Rudolf.
Teraz ja, teraz ja, tak dokładnie. Przede wszystkim, aby święta upłynęły w rodzinnej i spokojnej atmosferze.
Czerwono się.
No i wszystkiego, co można życzyć na święta. Dużo spokoju i radości.
A to była jedyna okazja, kiedy poza dniem wigilijnym Rudolf mówił ludzkim głosem.
Już nic nie powiem.
<laughs> Ja sądzę, że Rudolf jeszcze ma parę rzeczy do powiedzenia.
A my machamy wam tak do kamery.
A my machamy, machamy tym wszystkim, którzy patrzą teraz w swoje monitory i widzą nas na Ustreamie. I musimy się już powoli żegnać i również życzę wszystkiego najlepszego, bo następne spotkanie dopiero w nowym roku.
Do siego roku.